Rozpocznij nagrywanie.
Boże, mi się nie chce do klawiatury. Nieźle. Włączyłeś nagrywanie?
Tak.
Nopie?
Ale nie ma tego karasia dzisiaj.
O,
To chujnia.
to dobrze. Mógłbyś do niego napisać, siema, pizgamy się. Ja bym z dwa habił tego psa.
No tak.
I błogo im OR ze slowem.
No tego psa nie potrzebuję Boga.
No ale jest roulette. OR, OR, FO. A może by tak oślepę drugą wpierdolić kosztem tego FO? Staty nie różnią się jakoś bardzo. I tak pewnie będziesz miał pierwszy tur przez buty z Lambo.
Nie.
Czemu?
AV for the win.
Przecież ten bonus ci tak. Nie, przemsań. Kurwa, a zresztą rób jak chcesz. Weź go bij, kurwa. Bije.
Nie, bo my tu koledzy jesteśmy.
A. To chyba niedobrze, że go. <laughs> A dobra, nieważne. <laughs>
Co?
Nic, nic, nic. Twój zast go od psów wyzywał jak coś.
Cefel. Jebany cfel. No dobra, ten chce walczyć. Jadymy.
Biblet hump. Dotyk.
A chuj, tak pierdolę tym. Oho.
Dubel. To jest kurwa siła slowa.
No FO chyba nie ma, nie?
Proszę?
Nie ma. Nic.
Nie ma zimna. Przecież ty go kurwa będziesz robił natury niesamowicie.
Nie, no lepiej z błyskiem przecież. Solo błyskiem.
No nie wiem, wydaje mi się, że ty masz nad nim przewagę takiego slowa, że on może się zesrać tym magiem bez zimna. W sensie i tak się zesra, nie?
O.
Dobra, bij tego drugiego psa.
Orka wyjęta.
Jazda. Ile mu dajesz ogłuchów? Jeden czy dwa? Co niszczów?
No 3.
Trzy. O, o.
Mhm.
Ja już.
Mhm. Jest zajebiście, kurwa.
<laughs> Nie mogę, kurwa, jak dziecko. Ach, to jest to.
Dzieciaczek.
Nie wiem, czy tego głuchu używać, bo one mi wchodzą.
Jak się wywali, to...
O, właśnie.
Ja pierdolę. Jak on się wywali, to będzie mi wstyd. To byłoby mi wstyd na jego miejscu, naprawdę.
Nie wkurwia to, że <clears throat> na niego mi...
On ma pojedynczo pewnie.
A żaden ogłuch mi nie wchodzi na niego. Nie wiem, czy stakować te ogłuchy, czy... Kurwa, ile tego już?
Nie wiem. Jakby nie masz na tyle energii, żeby ci się opłacało to stakować. Jeśli miałbyś więcej energii, mógłbyś częściej bić błyskiem, to okej. A tak według mnie możliwość zabrania mu tury da ci <laughs> 10 razy więcej. Ty Knoop, jak tam w budzie w ogóle, dobrze? Ogłuch. No, mądrze. Błysk. Nie zdążysz.
Zdążę.
Musisz no. O kurwa. Dobra. O, nie, ja bym już
Nara. Kurwa, chłop tak przyfarcił, jeszcze zdech.
nie odbieraj nagrody, Imo. Nie ma co. Jeszcze raz, czekaj. 3-2 w klątwach, 2-1 w DA, 3-1 w krytach, 1 cebek. Nie, według mnie nie przyfarcił jakoś niesamowicie bardzo. To była 50-50 walka.
Nie, w chuj. Cewek chodzi raz na, nie wiem, trzy walki. A ja kurwa, nie wiem. Jechałem na Bogu chyba przez, nie wiem, 2-3 łaźnie i ani jeden cewek nie wszedł na, nie wiem, 5-6 walk.
Wow, to naprawdę duża ilość prób.
Nie, nie będę kitrał tego Boga. Albo chuj.
Na chuj ci to. Dobry, dobry, tak!
Spierdalałem.
Mamy to, kurwa. Biliśmy dzisiaj jak coś.
No jeszcze załapię się. Chyba ja biłem.
Dobra, Hona CS-a.
O, Cefer pewnie bił.
No nie, ty biłeś, kurwa, ze mną dzisiaj. Nie pamiętasz?
A no.
Wołałeś mnie na Lambo. Dobra, Hona CS-a. Jebać tym margonem dla psów. Mi jest wstyd, że w to gram.
Dobra. Do widzenia, widzowie. Pozdrawiam gracza Apes.
Do widzenia.
Dobranoc.
No, ja pozdrawiam jego mamę.